Co się wydarzyło?
Pożar samochodu, Aleja Jana Pawła, ruchliwa droga dwupasmowa w jednym kierunku, pożar. Państwo mówią, że na światłach kierowcy, kierowcy ostrzegali, że coś się dymi z, gdzieś w okolicy tylnych kół. Pan zatrzymał auto, trzy starsze osoby podróżowały w tym aucie. Najważniejsze, że opuścili ten pojazd. Próbowali coś gasić, bo gaśnica leży z boku, nie udało się. Ludzie też jacyś się zatrzymali, podobno strażak z Ochotniczej Straży Pożarnej z Wiejskiej, no będziemy jeszcze ustalać, czy to rzeczywiście tak było, natomiast pomagali ludzie, żeby wyciągnąć bagaże, bo trochę ci, ci państwo podróżujący tym samochodem mieli bagaży. Udało się to większość wyciągnąć rzeczy i one nie uległy spaleniu, natomiast no, pożar był bardzo duży, ponieważ rozszczelnił się bak z paliwem i to paliwo zaczęło się e, palić.
Jakie działania dokładnie podjęliście?
Przede wszystkim zabezpieczyliśmy miejsce działań i zamknęliśmy tę drogę, jeżeli chodzi o ruch, i podaliśmy pianę gaśniczą w celu gaszenia tego pożaru.
Czy komuś coś się stało z tego pojazdu?
Nie, nikomu nic się nie stało, te trzy osoby są całe i zdrowe, także nic im się nie stało.
A kto dokonał zgłoszenia i o której godzinie? Mniej więcej?
Mniej więcej o godzinie dziewiątej zgłoszenie.
A kto dokonał zgłoszenia?
Na razie jeszcze nie ustaliłem, także.
Dobra.
Na miejscu G B A dwieście dwadzieścia jeden z J R G dwa i operacyjny z J R G dwa dwieście dziewięćdziesiąt oraz dwieście, sto dwadzieścia pięć z J R G jeden Scania.